Cześć, z tej strony Balder piętnaście i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a jest to odcinek, jak sami widzicie, z... Z czego? Z Brawl Stars. Dokładnie, nagrywałem jakiś odcinek, miałem jeszcze sześć tysięcy, a teraz już wbiłem siedem k, więc jest spoko. A y, jeżeli będziecie chcieli więcej tego typu odcinków, wiecie co zróbcie? Wiecie co zróbcie? Gdzie jest on? No nie, to nie on. Dobra, nieważne. Po prostu zostawcie lajka. Tyle. No to i subskrypcję też, jeżeli trafiliście przypadkowo. Także ja muszę sobie tutaj ściszyć. Trzymajcie się. Za chwilkę wracam oczywiście. Dobra, jest. Ściszyłem troszeczkę. No to co? Idziemy sobie na solóweczkę. Przepraszam was, jeżeli będę tutaj kaszleć, ale naprawdę jestem mocno chory. I no, mam po prostu taką chorobę. No, po prostu chory jestem. <clears throat> No właśnie, przepraszam za to. Ja, jeżeli będą lagi, to też oczywiście przepraszam. Tego oczywiście nie zapobiegnę, bo to jest, będzie lagować i lagowało, będzie lagować i no niestety, no niestety, no niestety, no niestety, idź. Idź typu, idź, idź, idź. Dajcie spokój, mój odcineczek. No proszę, El Primo. No i patrzcie, Karl. Ale ja mam zeza. A chociaż? Nie, dobra, przegram to, elo. Ajajaj, troszeczkę tutaj zrypałem, się przyznam. Dobra, no niestety. Kurde. A takich dużych lagów nie ma. Jakby miały być. Dobra, y, bierzemy sobie postać. Nie wiem jaką. Mam tutaj dużo postaci, brakuje mi tylko w zasadzie Mortisa i Legend samych, ale eight bit, Barley nie, Poco, Carl może o. Tamtym razem nas pokonał Carl chyba, nawet nie wiem. Już nie pamiętam. Ale dobra. Yy. Jesteśmy sobie. Powiem wam szczerze, tak bardzo już nie laguje nawet. I tutaj się da grać, ale naprawdę. Yy, ja tutaj nie zagram z całym moim skillem, yy, jeżeli są takie lagi, bo ja gram yy, w ogóle na bardzo dobrym internecie, świetnym wręcz, a, a lagi są przez nagrywarki i to jest tyle. Tylko że yy, powiem tyle, lagi się stukrotnie zmniejszyły, tyle powiem, bo ja w ogóle się nie mogłem ruszyć przy tamtych lagach, więc ta nagrywarka jest dosyć spoko i mi przynajmniej coś daje, no daje dużo, że nie laguje, tak? Ale to... No i czemu internet? No jest bardzo dobry net, ja wam to mówię, no. osiem za dni. Czyżby lagi? Mm, czyżby? No i jeden nam już, elo.
Karl, cicho bądź, bo to ci nic nie pomoże.
Domyślam się, że cała sytuacja dla państwa jest bardzo trudna.
No dobra, to idziemy na kolejną. W zasadzie.
A co to znaczy, jak własne dziecko
A, przepraszam was.
Dostosujemy nie możemy lekarstwa.
A ten kaszel jest męcz- męczący.
Za chwilę śledztwo nawzajem biologiczną matkę porwanego chłopca.
Mm.
Nie ma odebrano prawo rodzicielskie.
Ajajaj, pamka, pamka. Pam, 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 ram, pam, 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 pam.
Kobieta nie chce współpracować z policją.
Dobra, dawaj tu.
Czy zleciła porwanie własnego dziecka?
Dawaj. Ale slow-mo było X D.
Jest wyoperowanie dziecka.
Sorry was żelamie, ale to naprawdę... No nie gadaj, że Brock mnie pokona. No nie gadaj. No. Dobra. Chociaż Brock jest lepszy od Karla, ale no ja, czy ja wiem? Nie wiem, ale Star Power ma kozacki Brock, bo ma tą czwartą rakietę i to jest... Ten, ja mogę... Ej, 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 halo, halo. Ja mogę sobie odblokować już do Colta Star Powera.
Moglibyście skoczyć jeszcze
No dobrze. Mam jednego Cubesa i takie lagi, ale daję radę. Kurde, no co jest? Karl! Lawa jest, dobra, cztery, to już... Nie wiem, mam ulta, żeby spieprzyć. Troll. Ja wiem, gdzie on teraz jest. Mm, on jest tutaj, on jest tam, o. Tutaj, no dobrze.
I cieszmy się emocjami na każdym ekranie.
O ty. Chodź tu, chodź tu. O, pamka, pamka.
A do tego telewizja na start trzy miesiące bez opłat.
Pieprzej.
dwudziestu złotych miesięcznie.
Patrzcie, jaka pamka. Pamka, pamka.
Że jesteście z nami. Cyfrowy Polsat.
Ej, no, ej, no halo. Przyciski mi się bugują, serio. Mm. Dobra. Radzę uciekać. Box.
Relu.
<laughs> Jaka sytuacja. Dobra, no poszło mi nawet nieźle. Drugie, trzecie miejsce. No i co? <laughs> Myślę, że odcineczek mi się spodobał. Krótki taki, ale myślę, że fajny. No i co? Trzymajcie się. Do usłyszenia w najbliższym odcineczku. Prawdopodobnie z San Andreas. Trzymajcie się. Cześć.
Tylko do piętnastego grudnia w salonach Agata promocja. dziesięć rat zero procent bez dodatkowych kosztów.
Pa, pa.